Cześć towarzysze! W dzisiejszym odcinku postanowiłem, że opowiem wam o typach broni, jakie możemy spotkać na ulicach Night City. Broń typu Smart. Wyposażenie to potocznie nazywane jest smart gunami i o dziwo zostało wynalezione w 1960 roku. Zastosowanie tego rodzaju wyposażenia miało mieć miejsce podczas walk w kosmosie. Jednak niedopracowana technologia była bardzo zawodna. W 2077 roku tego typu broń używana jest na ulicach miast. Kojarzona jest z najnowocześniejszym wyposażeniem, gdyż używana jest w cyberimplantach. Smart guny korzystają z laserowego lub sonicznego naprowadzenia pocisków. W skrócie, pocisk Gyrojet po wystrzeleniu analizuje ruch celu i sam koryguje trajektorię, aby w niego trafić. Broń typu Power to inaczej tak zwane power spluwy w slangu gangsterów. To najprostsza broń palna korzystająca ze standardowej amunicji. Od stuleci używana, sprawdzona i przez to niezawodna. Jest bardzo popularna wśród policjantów, wojskowych czy też cywilów. Ten typ broni obejmuje zarówno tanie wykonane polimerowe jednostrzałowe pistolety, które można kupić w automatach, poprzez precyzyjnie zaprojektowane karabiny szturmowe i inne rodzaje broni palnej. Broń typu tech, tak zwane tech spluwy. Tego typu wyposażenie napędza swoje pociski za pomocą energii kinetycznej. Pocisk osadzony na szynie kinetycznej rozpędza się i z niebywałą prędkością leci w stronę celu. Amunicją w tej broni są najczęściej proste metalowe strzałki, które po odpowiednim ustawieniu mogą nawet przebić pancerz pojazdu, nie wspominając już o kamizelkach kuloodpornych. Minusem tych spluw względem pozostałych jest na pewno niska szybkostrzelność. Amunicja bezłuskowa wystrzeliwana z tych spluw cechuje się ogromną siłą przebicia, zasięgiem i precyzją. Broń biała, broń ulicy, szumowin bezdomnych i świadomych zawodności broni palnej. Jest to skuteczne narzędzie mordu, które nie sprawdza się jedynie gdy na naszej drodze stanie w pełni wyposażony użytkownik broni palnej. W Night City dostępne są też ekskluzywne rodzaje broni białej, takie jak katany czy też mononoże, które dodatkowo można pokryć neurotoksyną czy też wyzwalaczami EMP. Tego typu wyposażenie cenione jest również przez osoby potrzebujące zneutralizować cel po cichu. Najdroższą bronią białą są oczywiście cyberimplanty, takie jak mononici i ostrza modliszkowe. Każdą broń w Night City możesz dowolnie modyfikować, dodawać celowniki, wybierać ładunki, jakimi będziesz strzelać, czy też zmieniać kolor. Rusznikarze w grze dają pełną możliwość przygotowania się do walki. Jaką broń byście preferowali w uniwersum Cyberpunk? Klasyczną broń palną, białą, Czy może sięgnęlibyście po coś bardziej zaawansowanego, takiego jak tech guny? No chyba że stawiacie na pełną modyfikację swojego ciała, a wtedy smart guny czy ostrza modliszkowe dają wam niezłego kopa. Ja osobiście przetestuję wszystko i zobaczę, co mi podpasuje. Podejrzewam, że tech guny będą pełnić rolę snajperek, więc może uderzę w ten temat. Zobaczymy. Tymczasem, jeśli podoba wam się materiał, pozostawcie po sobie jakąś łapkę i komentarz, a widzimy się w kolejnym filmiku. Trzymajcie się, cześć!